Yo, siemanko, z tej strony Filip, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku u mnie na kanale, w kolejnym odcinku z Od Żula do Króla, odcinek numer 28. Dzisiaj, jak widzicie, Zetorek, 32 tysiące na koncie i beczuszka. Beczuszka, no nie ta, co mieliśmy. Pronar. Pomot? Pomot! Kurde, nawet nie wiedziałem, że to pomot. Od kolegi odkupiłem za 3800. Tanie, jak widzicie, uszkodzenia 100%, trochę lakier tu tego, brudna i w ogóle. Nada się, tak? No, moją sprzedałem. Wyszło kilka rzeczy, ale to tak, 32 tysiące na koncie, dlatego że kupiłem beczuszkę. No i tutaj ogólnie jest inna tekstura, bo wyrównali mi chłopaki dotąd i tutaj przejechałem kultywatorem. Tutaj było pięknie wyrównane i tu też już jest całe wyrównane, jest ta trawka, o której mówiłem. No i jest po prostu pięknie, tak? No. Dzisiaj po ferment leci na podrzepak, tak powiem. Spokojnie, nie patrzcie, to nie jest zużycie Zetorka, to jest zużycie tej beczki wozu. Dobra, zamkniemy, pozamykamy sobie to tak, żeby aż tak nie śmierdziała. Bo wiecie, jak to już jest, nie? Że to kurde mol śmierdzieć lubi. Dobra. Teraz tak. Na 40 dajemy. Trzeba beczkę rozkładać? Trzeba. Dobra. No, dwójka. Ale! Olu tu ma szerokość! Ja pierdzielę. Nie no. No to kurde, taka beczuszka to już trochę będzie mogła na tej serii być. No, ogólnie tamtą beczkę wiem, że nigdy tak naprawdę nie robiliśmy nic z tamtą beczką. No ale beczka nie dość, że mi się rozwaliła, no to była stara, kolega no właśnie mi mówił o tym, że on sprzedaje tą swoją beczkę i że to jest naprawdę dobra oferta. Bo widziałem, jak ta beczka rozlewa, w sensie widziałem tą beczkę i sobie myślałem, tak, czy może jej nie odkupić, ale nie było wtedy okazji, on jej nie sprzedawał, no i tak wiecie, no tyle, nie? I tak wtedy po fermentu, że nie woziliśmy, no a teraz w tym sezonie właśnie mamy wozić po ferment, no to stwierdziłem, kurde, idealna okazja wręcz, można tak powiedzieć.
No i zakupiłem tą beczuszkę i pięknie mamy beczkę zakupioną. Nie wydałem jakoś dużo, bo 3800 za taką beczuszkę to nie jest dużo naprawdę. No. 6200, czy tam 6800 pojemności. To jest też pojemna beczuszka. No i ta szerokość, no 12 metrów, to jest to, co mnie też bardzo przekonało, chociaż teraz sobie właśnie przypomniałem, że to jest 12 metrów, bo ja nie pamiętałem, ja myślałem, że ona jest mniejsza, że ona jest 6 metrów. Ale no, ale kurde, jednak jest taka większa. No, zrobiłem sobie rozpiskę, jeżeli chodzi o pola, co, gdzie, jak sieję. Mogę wam pokazać już. To są nasze poletka, nie? Tutaj widać wszystko, widać wszystko. I teraz tak. Rzepak sieje na 170 i 115. Pszenicę sieje na 11 i 66. Żyto sieje na 174, 45. Łąki są na 171, 100. I kartofle będą na 23. Tak tutaj, żebyście wiedzieli, sobie zrobiłem rozpiskę. Wiem, że tutaj jest jeszcze las, no ale co zrobisz, tak? Co zrobisz, co zrobisz? Tutaj nawet tego kliknąć nie mogę. Bo już się tak... No nie mogę, po prostu muszę tam zrobić pole, bo to się zbugowało. Więc tak, dobra. Jedziemy teraz na to długie pole. 115. Tak sobie myślę, że w sumie możemy dać po ferment gdzieś jeszcze. No bo co mamy? Mamy trochę tego. Tej Coca-Coli. Albo nie, zostawimy. Dobra, wiecie co? Zrobimy jeszcze tamto pole. Zajedziemy, wywalimy jeszcze tutaj przed domem. Przed domem jeszcze z azotu dodamy trochę tego azotu. Schowamy beczkę i pojedziemy agregatować, bo agregatować jeszcze dzisiaj chciałem. To dobra, to tak to zrobimy. Że jeszcze agregatowanie będzie. No a i na następny rok będziemy mogli trochę więcej tej gnojówki dać. Tak samo obornika. Teraz następny rok będzie trochę więcej tego wszystkiego dawane. No, ogólnie tak jak patrzałem, coś się sprzeda.
To będzie mnie raczej stać na tą oborę, bo tak jak wstępnie gadaliśmy, to coś koło 30 tysięcy, oni jeszcze muszą wszystko tam policzyć dokładnie tego, co i jak. Ile ja dokładnie tych cegieł będę miał i w ogóle. Ile będę miał po prostu tych moich rzeczy, nie? Czy wyjdzie na całość, czy nie. I właśnie tak to będzie wyglądało, że będą musieli to policzyć. Czy ja to pole wezmę na raz? Nie wezmę tego pola na raz. Będziemy musieli wrócić. No. Zostanie taki mały, mały kawałeczek. No, zawsze te chociaż te 40 kilo, nie? Na hektar. Powiem wam, że więcej tak nie chcę, bo to jest gnojóweczka, to jest dodatkowo. To jest tylko, żeby podbić ten azot, żeby aż tak dużo azotu nie dawać sztucznego. Żeby właśnie zaoszczędzić. Wiem, że jeżeli byśmy mieli dużo jakoś, to by można było się uprzeć i pod rzepak wywalić absolutnie całą Coca-Colę, jaką mamy. I wszystko dać na maksa, nie? No ale czy to by wyglądało? Według mnie nie. Według mnie zrobimy tak, jak to jest teraz i będzie git. No. Jeszcze pojedziemy z kultywatorkiem. Z kultywatorkiem pojedziemy po kolei. W sumie. Jedziemy z kultywatorem najpierw na pole przed domem, a wtedy na te poorane. Zajedziemy. Kurde, tak trochę. Jakby nie patrzeć, ucieka tej gnojówki, ale teraz będzie mały ten, to czy starczy? Z 14% to jest taki mały przejazd teraz. No nie ucieka to aż tak bardzo. Nie no i tak ucieka. Kurde. Ucieka. Dobra, no trzeba będzie jeszcze dojechać, bo tutaj trochę nam zabrakło. Trzeba będzie pojechać po gnojówkę i dognojówkować to do końca.
No, ale będzie idealnie, będzie coś koło 17 minut rozwożenia gnojówy. I resztę sobie zrobimy kultywatorkiem. No. I wtedy następny film będzie z... Myślę, że talerzowania. Zrobimy sobie jeden odcinek z talerzowania. I też końcóweczkę sobie zrobimy agregatem. Pod końcówkę filmu zrobimy sobie agregatowanie i wtedy już pójdziemy, sobie przejdziemy do siewów. Więc tak to będzie wyglądało. No. Kolejny odcineczek daily, to jest trzeci odcinek daily. Stwierdziłem, że zobaczymy przez ten tydzień, jak to będzie wyglądało. No bo od 16 do 18 jestem na wycieczce ze szkołą, 3 dni jedziemy, dlatego no tutaj na pewno nie będę mógł i tutaj 3 odcinki na zapas trzeba nagrać, muszę. Teraz patrząc na to, że jeszcze wtedy jak wrócę, to nie będzie mi się chciało nagrywać. Najprawdopodobniej, dlatego muszę czwarty odcinek nagrać. 4 odcinki to już trochę jest. Więc jednego dnia w sumie będę musiał 5 nagrać. Dlatego zobaczę, jak to jest. Aktualnie w sumie no jestem dobrze, bo ten odcinek widzicie na 10 i ja to nagrywam 4 dni wcześniej, tak? Więc dobrze stoję z tymi odcinkami. No ale nie, coś czuję, że niedługo już tak dobrze nie będę z tymi odcinkami stał. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało. Zobaczymy. Czas pokaże. Nie będziemy tu już rozlewać Coca-Coli. Nie mamy czasu na takie pierdoły. Dobra, teraz skąd ja bym tą gnojówkę wziął? Weźmy od krów. Weźmy od krów, napełnijmy do fulla tak, żeby nie było, że nam jeszcze znowu zabraknie. Dobra. O, no prawie całe. I tak nam cały ten nam zjadło. Całą gnojówę stamtąd akurat nam zjadło. Co? 12 minuta odcinka?
Panie. Co pan robisz? Jak ten czas naprawdę ucieka, nie? Ja jestem w szoku. Jak to tak szybko jest? Przed chwilą ja robiłem powrót na YouTube'a, a w tym momencie już za chwilę wakacje, za chwilę 100 subów. Ja pierdzielę. No, jak ja to nagrywam 78 subskrypcji na kanale. Nie wiem. Co się zmieni przez te 4 dni? Na pewno coś się zmieni, bo no środa, sobota, niedziela live'y te. No a na live'ach zawsze są jakieś suby dodatkowe. To więc tak. No. Pięknie dojeżdżamy. W sumie następny odcinek już raczej będzie na 2 sierpnia. Nie będę już siedział aż tak długo na tym 1 sierpnia. Siedzimy już odpowiednio. Nie wiem w sumie nawet ile, ale no wszystkie te prace pożniwne robimy na tym sierpniu, więc na tym 1 sierpnia, dlatego chcę to zrobić inaczej. Dobra, trochę temu sąsiadowi dam, ale trudno. Sąsiad powinien się ucieszyć, że darmową gnojówę dostaje. No ale telepia. No, ten kolejna nowa maszyna na kanale. Na kanale też. Na serii. A my sobie pięknie dalej robimy. Coś tak czuję, widzowie, że pojedziemy sobie na tą łąkę tam nową, co mam robić. I tam sobie weźmiemy i tym gruberem zrobimy już tą piękną naszą Albo czy tak jest złożone jest. I tam zrobimy sobie tą łąkę. Bo tam będzie obora, ja mniej więcej wiem, jak ta obora będzie stać, więc... Albo nie, bo nie wiem, dokładnych wymiarów nie znam i żeby nie było, że zrobię już sobie tam łąkę, a tam ma być obora. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Będziemy robili tutaj na polach po prostu. Najpierw tutaj na łące, po tej gnojówce sobie to przemielimy z ziemią. Bo tak czy siak będziemy musieli, to zrobimy i wtedy pojedziemy przed dom i najprawdopodobniej to będzie koniec już. <clears throat> Ałała. Czekajcie, napiję się, bo tak zeschło mi się w gardle. O, dobrze. Dobrze jest. Dobra. No i pięknie jedziemy. No przyczepimy się, będzie coś koło 19 minuty może nawet. Kurde, tak dziwnie to teraz wygląda, jak tam nie ma tego lasu. Tam jest takie przejrzyste pole. Ale już niedługo tam będzie. Już niedługo. Poczekajcie, poczekajcie. A będzie tam, kurde, stała łobora i będzie łąka. Drzewków raczej nie będę stawiał. No ale jeszcze zobaczymy. Czas pokaże, na pewno, na pewno. Czas pokaże. Proszę pana. No, jeżeli się pytacie o TMR, to robiłem ostatnio. Ten laga mam. Ten z krówki mają fula. I jest pięknie. Oj.
Dobra. No i zobaczymy, jak z tym agregatem będzie szedł. Zetorek. Nie. Myślałem, że może jakieś problemy będzie miał czy coś. Tak, wiem, może wam nie zaskoczyłem z tym, że ten agregat jest z oryginała. Z oryginalnej gry. No ale jakby ja sam na tym agregaciku dużo się nie nagrałem. A też taki w miarę fajny. Tak pod Zetorka właśnie fajny. Wydaje mi się, że pod tego Zetorka jest kurde szacun. Bo dobrze pasuje ten kultywator, agregat. Jest taki bardziej kultywator niż ten. To jest takie właśnie po orce i takie coś, a nie, że to jakiś się wpierdzielasz i bezorkowo robisz. No ale na moje potrzeby da radę. Bynajmniej powinien. Dobra. Nie no, idzie ładnie. Wiecie, no trzeba przemieszać to, bo tutaj gnojówka jest dana, żeby szybciej weszło w ziemię. O, tutaj taki spadek trochę chłopakom tutaj nie wyszło. Ale to sam ja później raczej przysypię sobie nawet ziemią. Po prostu trochę ziemi tam wsypać i będzie lepiej. Dobra. Pojedźmy prosto. Się poprzecinajmy tutaj trochę. Kurde, zaraz 3 motogodziny będą już w Zetorze. Ty, to spoko to leci. Spoci bamboci. No, to Zetorek też trochę będzie miał tych godzin. Teraz 30 będzie miała trochę mniej, no. Jakby nie patrzeć. 30 co? Z rozrzutnikiem sobie będzie latała.
Póki co. No, dopóki nie będziemy zmieniali rozrzutnika, no to z rozrzutnikiem będzie latała. Kultywatora już nie ma. Z rotacyjną. Co tutaj jeszcze takiego? Z siewnikiem, z talerzówką, z opryskiwaczem, z kopaczką, z sadzarką. Więc jeszcze trochę tych maszyn jest. Ze zgrabiarką. Jeszcze 30 nie idzie na złom. No a do samego końca tak naprawdę 30 będzie robić z tym paszowozem. No aktualnie jest ta 3-tonówka kołowa, a później się kupi jakąś 6-tonówkę kołową. No ona po prostu tyle, żeby ona przewiozła. I to wszystko, co wymagam od niej. Przejechać z paszowozem z obory do obory. I będzie git. Dlatego to zrobi sobie ta 30 i będzie do końca serii. Na spokojnie. Dopilnuję, żeby była. Mówię wam. Będzie miała dużo motogodzin i będzie trochę jeszcze na tej serii. Będzie też jeszcze trochę pracowała w polu. To nie tak, że kupiłem Zetora i 30 już idzie wek. Typowo. I 40. Bo co, no kupiłem, tak, ale tak szczerze, miałem 30, cały sezon nią robiłem, kupiłem 40, jakieś 5 odcinków później kupuję Zetora 80 koni, z turem już nowy, w ogóle wszystko, pod co kupuję, pod co wymieniam dużą część maszyn. Pod tego właśnie Zetorka. Więc tak to trochę też mi nie wyglądało. No dobra, 40 będzie z prasą dużo jeździła. Jak kupimy owijarkę, to będzie też owijała. Ale to 30. Raczej. A jeszcze nie wiem. To się zobaczy. Dobra. Zrobimy sobie tutaj jeszcze jeden przejazd. Albo tak zakończmy. Zakończmy ten odcineczek tak. O. Więc to by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie. Cześć!